Siema. Yo, yo, yo. Dobra, widzowie, bez przedłużania lecimy tam. I tak, czy tu się coś zmieniło? Od razu wam powiem, że nie. <laughs> Ale tu jakieś bałwany chyba były, bo tu śnieg jest. Nie wiem skąd, totalnie. Także posprzątajmy ten śnieg. I moim planem jest to, żeby tutaj wybuchnąć TNT, bo mówiłem wam, że bez sensu jest dla mnie to wszystko niszczyć, bo to będzie za dużo roboty. <laughs> Tam są dalej te bałwany. Dobra, my sobie polecimy w tą stronę i poczekam na noc. W ogóle zajrzyjmy sobie do mob spawnera, bo ja tu chwilę siedziałem i nie wiem, czy tu jakiś ten się pojawił. Creeper, który spadł i to rozwalił, czy nie? W sensie nie rozwalił, tylko no wiecie, zostawił proch strzelniczy. Dobra, coś tu się zrespiło. Długo tu nie stałem, tylko chwilę, ale widzę, że się respiły, więc cieszy mnie, że mob spawner działa. No mało tu tego jest, ale i tak cieszę się, że mob spawner działa. Nie ma z tym problemu. Także mamy 3. No 3 to nie jest dużo. 3 nam nawet nie starczy na jedno TNT. Wiecie co? Mam jakieś potki na siłę, bo powalczyłbym dzisiaj z creeperami. Powalczyłbym dzisiaj z creeperami, co prawda, kurde, właśnie, to jest kolejny problem, bo patrzcie. Patrzcie, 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 patrzcie. Tutaj sobie polecimy na skina i pokażę wam, jaki mamy problem. Dobra, ja jestem na skinie, mianowicie tutaj był ten mur i tutaj dokładnie. I za tym murem było otwarte pole, gdzie no, otwarte pole było po prostu do walki z creeperami, było masę dziur. Teraz jest dosłownie zwykłe pole, więc nie mamy gdzie się z nimi bić. Tam jeszcze będzie dalej pociągnięte to pole. Tam też, tam jeszcze kawałek, tylko muszę wyciąć tą górę i tam będzie wokół jeszcze farma na to stodoła, natomiast kurde, nie mam na razie co z tym zrobić. I problem jest taki, że no po prostu nie pasuje mi to tu. I nie wiem, gdzie się bić z tymi creeperami. Zawsze tu walczyłem. Może gdzieś tam polecimy? Nie chciałbym, żeby to było gdzieś blisko, gdzieś w mojej wiosce, nie? Bo to będzie problem. A wiecie co? Póki już tu jesteśmy, to ja bym sobie te drzewka zniszczył, bo one były w sumie tylko do zasadzenia i do zebrania, a nie do takiego czegoś, więc szybko to sobie zbierzmy. Tak, tylko chwilkę teraz, nie będę tego całego zbierał. Teraz na chwilę, póki tu jestem, to zbierzemy te drzewa i pójdziemy dalej budować i w ogóle. Także hop, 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 hop. Czop, czop, jak to ostatnio mówiłem. Dobra, trochę już tu drzew powinno zniknąć. Trochę tego powinienem dostać. Zwiększony skok tu w ogóle jest. Zwiększony skok i szybkość. Bo to są dwa beacony, no tak. To jest najlepsze miejsce do bycia w ogóle tutaj na tym serwerze, bo tutaj są dwa boosty naraz, nie? To jest zarąbiste. Dobra, i też te fajne drzewa, drzewa rosną fajnie, bo można je tak przyjemnie zbierać. Nie jest z tym większy problem, wydaje mi się.
Mam nadzieję, że tam w drzewach jeszcze nie ma tych jakichś głupich kawałków i tak dalej, no bo to by było słabe. Ale chyba nie. Nie, bo one znikają. Tu może coś być. Nie, no nie, teoretycznie nie. Nie mamy nożyczek. Nie wiem, czy można tak na oślep. Bo czegoś tu nie ma. Tu jest pień jeden. Oj, tu też. O, i robi się noc, to idealnie. Dobra, to idźmy po te potki szybko. I idziemy po te potki. Odłożymy sobie drewienko i wracamy się bić. Te laski fajnie wyglądają. Śnieżki. Piasek zostawmy. Tutaj to. Dobra, dobra, dobra. Jakieś potki. Tutaj o. Natychmiastowe leczenie. Dobra, weźmy dwie. Weźmy sobie dwie, zobaczmy, czy nam się przydadzą. I możemy jeszcze wziąć tutaj jedno z tych rzeczy. Tutaj miałem jakieś fajne. Torpeda. Torpeda. Chło. Ale łuk? Dobra, weźmy go. Przyda się łuk bardzo. Dobra, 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 to jest dobre. I polecimy sobie, jak tam w ogóle drzewka. Dobra, trochę zniknęło ich. Albo może tu gdzieś, kurde. Dobra, tam daleko, tam daleko. Aj, zahaczymy o faremkę. Ale dobra, dobra, już widzę pierwszego creepera. Ile to ma? 21. O, jeszcze mam z tym. Dobra, dobra, idzie na hita z łuku i z tego, okej. Muszę je zabić mieczem, bo... Czy to w ogóle ma... Nie, nie ma, nie ma, nie ma, dobra, kurde. Tarczę mam, jeszcze niezużytą. Szukamy creeperków. Dobra, ty tam trafiamy cię. Kurde, nie zabiłem go mieczem. Aj, aj. Chyba dużo tego TNT nie zrobię. Dobra, tutaj jest. Dobra. Wybuchnął, no nie wierzę w to. Dobra, trzeba wziąć to. Trochę tych mobów tu leci. Nie, żeby one bardzo przeszkadzały, ale po prostu, wiecie co? Damy na hardcore. A, normalny, no dobra. Jak musi być, to trudno. Dobra, i szybko go tym zabij. Okej, mamy 10 gunpowdera, okej. On wydropił dużo, bo go zabiłem mieczem, jak mówię. Trzeba mieczem je zabijać. Fuck, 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 fuck. No nie, dobra, dobra, zginął. Tu, gunpowder. 11. Bardzo mało. Tam są dwa, tam są dwa. Jak są dwa obok siebie, to jest słabo, no ale nic lepszego nie mogę poradzić. No dobra, dostałem trochę. 16 mam. Tam są kolejne. O, tu są kolejne dwa, dobra, widzę, że one się respią bardzo parami. Ty też, kurde. 18, dobra, ale nie jest źle, nie jest źle, tak szczerze. Dobra, cofamy się. Ty, cofamy się. I teraz ty. I teraz ty. Dobra, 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 nice. Nice. 41 level w ogóle mamy. Muszę coś zenchantować. Nie chcę iść do wioski, bo nie chcę, żeby ona tutaj cierpiała. Dobra, tam są szkielety. Tutaj, tutaj, tutaj jest mob. Aj, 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 aj. O, kot. Dobra. 24, 24.
Dalej mało, dalej mało. Ile? 5 chyba potrzeba. No to będziemy mieli 5. No mało, mało. Tu widzę kolejne creepery. To mi się podoba. Dobra. Przeskoczyłem nad małym zombiakiem. Okej, zrobiłem tak. I teraz jeszcze tego trzeba uderzyć. Hops, dobra, dobra. Jego trzeba zabić. Kurde. Dobra, niech one się tam palą. Trzeba tych tutaj wyeliminować. Chodźcie tu, chodźcie tu. Dobra, zahaczony, zahaczony. Ty, uciekam. To jest dobra strategia na nie. I teraz ty. Hops. Dobra, nic nie wydropiły? Nie, 27 mam, czyli któryś musiał. Dobra, tu są dwa endermany, dawaj je szybko bijemy. Endermany są mocne, ale bez przesady. Hop. Hop. Idealnie drzewko jest małe. Kurde, te tutaj. Fuck, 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 fuck. One są akurat mocne. Dobra, jeszcze ten gówniarz. Dawaj mi tu perły i no, spadaj. Okej, kolejny dał perły, dwie perły mamy. Teraz gdzie te creepery? Tutaj jest jeden i tam na prawo był jeszcze drugi. Dobra. Dobra, nice, zabiłem go. O nie, tu jest Aleksander, ty, bo on zaraz zginie. Ajajajajaj. Aleksander, ty zaraz zginiesz, mordo. Nie wiedziałem, że to jest mój kot. Ty, no muszę na niego uważać, żeby on nie zginął. Dobra, chodź, chodź, chodź. Wywalaj, szkielet. Ajaj, nie mogę wybuchnąć żadnego creepera, bo jak wybuchnie mi creeper, to... No, strzelaj, strzelaj. Ha, ale, idiota. Dobra, kolejny creeper. 33, dobra, trochę już będę miał. Okej. Nie macie. Dobra, tam jeszcze widzę. Środek nocy, no trochę mniej mamy jeszcze. Dobra, ciebie bym strzelił. A ciebie odrzucimy. Kurde, tam jest kolejny. Dobra, dobra, dobra. Robimy to elegancko. Uciekamy. I chodź tu. Dobra, nice. Fioletowa owca, to są te owce, które mi uciekły z farmy kiedyś. Kolejny creeper, no. <laughs> Nie mogę się nie pokusić, dobra. Dobra, dawaj tę elytrę, będzie szybciej. Dobra, idźmy do drugiego. Okej. Okej, ty, dobra. Jeszcze zobaczymy szybko do farmy, czy do Monster Spawnera, czy tam nic nie ma. I szybko muszę Aleksandera ewakuować, bo... No mówię, zostałbym dłużej, ale no nie chcę, żeby on zginął, nie? Nie chcę, żeby on zginął. Wow, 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 wow. Ile tu tego jest? Trochę w ogóle lutu zdobyłem. Nie tak dużo jak w Terrarii ostatnio, ale no, sporo tego. Dobra, chodźcie tu, chodźcie tu. Okej, Aleksander, chodź, idziemy. Aleksander, ty se tu pod pomnikiem krowy stań może. Aleksander, halo, halo. Aleksander? O. Dobra, ty se tu siedź, żebyś był widoczny. Dobra.
Ech, dwie flagi. Dobra, nie przydały się jednak te miksturki. Bo to tak działa, że mi daje HP, nie? Tutaj, na moby. To, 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 to. Dobra. Łuk, no, ledwo przeżył. Bierzemy tą kuszę. To, no bo kusza nam niepotrzebna na razie. Odłożymy sobie bloczki. Hop, hop, hops, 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 hops. Tutaj to. Tutaj to i dobra. Dobra, teraz ile TNT? TNT. 8. 8 jest spoko. Jeszcze pajęczyny. Hop. Dobra, dobra, dobra. Zrobiliśmy dzisiaj trochę zadań. Może nie jakoś mega dużo, ale chodźmy jeszcze do tego mob spawnera, tak jak mówię. Tu w ogóle CS tu jest kompas chyba, nie? Tak, tu jest kompas. Magnetytowy. Fajnie ten portal wygląda, fajnie, fajnie go tak zrobiłem smoothie. Ha. W sensie no. Oj, to trzeba będzie przebudować, to na pewno. Bo to tu brzydko wygląda. No, trzeba będzie to poprawić. Tu można półpłytki od góry dać. Półpłytki, tak, półpłytki. Tutaj pochodnia, tutaj pochodnia. Tutaj na wszelki, tutaj. No w sumie podłogę też by się przydało. O, lapis dla żuli. Nie ma. A może nawet teraz zrobimy w sumie? Nic nie szkodzi na przeszkodzie. Dobra. Coś tu fajnego mamy. Nie, nie, nic się nie zdążyło zrespić. Spoko, rozumiem. Mam zapalniczkę? Nie mam, więc i tak muszę w sumie iść do tego. Dobra, to ja już wiem, z czego zrobię to podziemia. Okej. Potrzeba mi tego. I trochę brików bym wziął. O, a podłoga już wiem, z czego będzie. Mam nawet fajny pattern w głowie. Dobra, to weźmy sobie crafting table. Zapalniczkę jeszcze. I jeju, gdzie to jest? Wodę. Dobra, ale najpierw jeszcze idźmy zrobić kabum. Rico kabum. Musi być. <laughs> Musi być kabum. Ho, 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 ho. Nie umiem tego robić. Kiedyś umiałem. Czasami mi wychodzi, czasami nie. Dobra. Tutaj jedno. Trzy. Tutaj drugie. Hop, hop, hop. Nie, tego TNT potrzeba na więcej jednak, dużo więcej. Tutaj. Dobra, nie wiem, gdzieś tutaj. O, mogę nawet tak to robić. Nie, no serio. Serio nam zgasła zapalniczka. Ja nie mogę, dobra. Okej. To tak wyglądało? Chyba tak.
No i to tyle. Dobra. No. <laughs> Bez tej elitry, bo mnie coś Sara. No. Ojeju. Ojeju. Okej. I teraz potrzebuję... Co tu się dzieje, że ja tak wpadam? To wygląda spoko. O, coś takiego. Miałem to w głowie trochę inaczej, ale szczerze, tak wygląda nawet lepiej. I to jeszcze bym tutaj podmienił na takie, na briki. Tu, tu, tu i tu. I tu też bym dał briki. Okej. I od góry bym to dał zwykłym kamieniem. A tutaj bym mógł dać na zmianę to i to. Także tu, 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 jeśli to wyjdzie, nie? Tu, tu, tu. Dobra, chwilowo rozwalimy te pochodnie. Dobra, już widzę, że to nie wyjdzie, więc... Gdzie tu jest taki jeden bloczek? Chwila, to tu nie starczy? 3, 6, 9 faktycznie nie starczy. Dobra, trzeba wodę wylać. Tu, tu i tu. No i tu no już nie starczyło, więc dobra, zrobię coś takiego. Jak się nie ma, co się lubi, to się oszczędza. O, mam nawet pomysł na ciekawą dekorację. Tutaj i tutaj. Okej. Takie coś damy. Albo nie, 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 patrz. Takie i takie. I tutaj też. Oj. Pewnie mało widzicie, ale spokojnie. Takie i takie, o. I tu będą pochodnie akurat w tym. Albo jeszcze inaczej. Okidoki. I teraz tak. Takie bloki. I teraz potrzebuję zrobić półpłytki. Okej, zrobione. Teraz jeszcze tylko to muszę dodać. Tu, tu, tu. No i dobra, tu będą pochodnie. Chciałem zrobić tutaj te takie płotki jakby. No nie mam materiałów, więc no. Dobra, fajnie myślę to wyszło. Zobaczymy jeszcze, czy tego prochu nie ma trochę. Jak tu stałem przez chwilę. Nie, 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 dobra. Dobra, dobra. Zrobiłem tą podziemną bazę jak należy z honorem. A teraz idziemy po zapalniczkę, wybuchamy to i kończymy. A no tak.
Przynajmniej zapalniczkę zużyłem. Okej, lecimy, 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 lecimy. Ej, dużo dzisiaj zrobiliśmy. Byliśmy na polowaniu na creepery, ogarnęliśmy tamte podziemia, czego się totalnie nie spodziewałem, że to dzisiaj zrobimy. Tu już zacząłem wiercić moim ulubionym sposobem, no nie ulubionym, ale po prostu TNT. I tak będę musiał tutaj dużo kopać po swojemu. No bo nie oszukujmy się, TNT tu nie da aż tak dużo, jakbym chciał, żeby dało. Ale trochę pokopiemy, trochę porobimy. Ta pochodnia nie zniszczyła się, o dziwo. No i patrzcie, tutaj takie tunele już mamy porobione. Jeszcze trochę tego zbiorę poza odcinkami, powybucham to wszystko. I no. Do zobaczyska, widzowie. Elo.